Wojciech namówił mnie na ofertę najmu, a moje życie zmieniło się o 360 stopni.
Ale przecież to to samo.
Nawet Maria została moją żoną. Ach, Mario, wyglądasz tak pięknie jak Rzeczpospolita obojga narodów. Czekała mnie wymiana klocków. Na szczęście nie musiałem nic płacić i dostałem wóz zastępczy. Żonie powiedziałem, że zejdzie mi się z tym cały dzień, <laughs> więc została w domu, szczęściara. Ale przyspieszenie, gaz, hamulec, kto by to spamiętał? Dzięki gwarancji nie muszę się o nic martwić. Jak to się mówi, Polak zawsze mądry po szkodzie. Także, gdyby ktoś zapytał mnie, jak to jest być sarmatą, mogę powiedzieć, że jest to wielkie brzemię odpowiedzialności. Odpowiedzialności za Polskę. A gdy mnie ktoś zapyta, czy biorę kolejny wóz w najem, to idę w to, jak dzik w żołędzie.